Hold me close, Red.
Trzymaj mnie mocno, Red. Robi się ciemno.
Tell Auntie Em to let old Yeller out.
Powiedz cioci M, żeby wypuściła złotego psa.
Tell Tiny Tim I won't be coming home this Christmas.
Powiedz małemu Timowi, że nie przyjadę do domu na święta.
Tell Scarlett I
Powiedz Scarlett, że mi zależy do cholery. Przepraszam. Dziękuję. Kochacie mnie. Naprawdę mnie kochacie. Zostaniesz tutaj.
Obejmij mnie, Red. Cie, cie, ciemno w oczach. Niech ciocia M wypuści złotego psa. Powiedz Timowi, że nie przyjadę na święta. A Scarlett, że za nią szaleję. Wybacz mi. Dziękuję. Kochacie mnie. Jakie to cudowne.
Nigdzie nie idziesz!